Dobry dzień, ja jestem Geniu, witam Cię w 20. odcinku z gry EA Sports FC26 Ultimate Team Division Rivals. Jest weekend, no w poprzednim tygodniu nie nagrywałem nic, ale grałem ligę weekendową i wygrałem tylko 4 spotkania z 15, a teraz muszę dojść do ligi szóstej. Mam nowych graczy takich jak Hakimi i tu na lewą obronę Nuno Mendes i to jest chyba wszystko, co się zmieniło w moim klubie. No i cóż, dobra, możemy zagrać meczyk. Kupiłem tych dwóch zawodników za hajs. Stroje Francji pięknie się prezentują, 8 milisekund pingu.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski.
Dobra, zaczynamy na dobre.
W tym meczu w ramach Division Rivals emocji nie zabraknie. Sporting mierzy się z Dynamem.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Jedziesz, jedziesz, Michael Olise. Rywal też ma Olisego.
Zobaczmy, jak zagra Dynamo w dzisiejszym spotkaniu.
Lizgiem tam chciałem podawać.
Na bramce Kobel, w obronie Nuno Mendes wystąpi razem z Hakimim na bokach.
Ładnie wyczyścił Marquinhos.
W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków.
Ależ tam gnał Vialli.
Musiala. No i Jorge Campos. Odzyskują piłkę i szybko udaremniają akcję drużyny przeciwnej.
Nie tą drogą, synu.
Odbiór czysty, nie ma faulu.
To było przypadkowe to wybicie.
Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Jest pressing.
Khvicha Kvaratskhelia.
Może próbować dośrodkowania. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. Utrzymali się przy piłce, więc szansa przełamie impas.
Campos, ale szansa, ja pierdolę. Paul Pogba.
Może coś być z tego podania.
Gianluca Vialli.
Uwaga, to jest setka!
Wow, słupek!
Ależ to było uderzenie.
14 minuta spotkania, co tu się dzieje?
Szkoda, że tylko w słupek.
Gdyby to weszło, byłaby petarda. No, ale nie weszło.
Wróciłem, no jednak miałem przez chwilę czas taki zwątpienia, żeby grać w te eFootball i tak dalej, ale jednak w FIFA mam ten fan z gry
Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Ale nic z tego nie będzie. Spalony.
i chcę grać w EA Sports. Na dłuższą metę męczyło mnie to.
Przechwyt i są przy piłce.
Przepraszam, na dłuższą metę męczyło mnie te eFootball po prostu.
Dobry teraz odbiór na połowie drużyny przeciwnej. Może być groźnie. Nie może chybić!
Campos. Ojej!
Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji.
Ale chybił, ja pierdolę.
Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu. Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło.
Campos jest graczem, który może być centralną postacią tego spotkania. Jestem przekonany, że warto zwrócić uwagę na jego grę.
Tak, to jest postać, którą po prostu trzeba się zachwycać. Hat-trick w poprzednim meczu i nie spodziewam się, że dziś spuści z tonu. Czekamy na więcej.
Oj, oj, oj.
Doskonała postawa w obronie.
Tutaj już mogłem wybiegać sam na sam, ale nie wyszło.
Podręcznikowe wręcz przerwanie akcji. Ładnie teraz ucieka.
Camposik.
To musi być bramka!
Ojej! Brameczka, 23 minuta spotkania.
Jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu! Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Uwaga, może być ciekawie. Świetny, ważny odbiór.
Mogło być ciekawie, ale do niczego tu nie doszło.
Z tej akcji już nic nie będzie. A teraz znakomite dogranie. Stuprocentowa okazja!
Ojej!
Przewidział to zagranie, pewnie chwyta piłkę.
Ależ rywal błąd popełnił. Pofarciło mi się tutaj, nie oszukujmy się.
Gianluca Vialli.
Rozgrywają to naprawdę mądrze. Świetna szansa, czy to wykorzysta?
Ojej.
To powinno było przełożyć się na dwubramkowe prowadzenie.
Nie wierzę, że to nie wpadło. Mogło być komfortowe prowadzenie, a tak dalej mamy sytuację stykową.
Musi uważać, rywal go naciska. Ładnie teraz napędzają swoją grę. I co teraz? Obronił to.
Bardzo blisko tutaj.
Podanie przejęte. Co dalej? Utrzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Udane podanie i przechwyt. Co będzie teraz z tej okazji?
No, 1-1.
Jest!
To musiało się tak skończyć, biorąc pod uwagę to właśnie, że nie wykorzystałem wielu dobrych sytuacji i to się zemściło teraz.
Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej. Musiala. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Olise.
A groźnie, może strzelać!
Dobrze, Campos.
Gol, proszę Państwa, cios za cios! Znowu prowadzą! Przechwyt, dobre zachowanie. I rywal zostaje w tyle, ale tutaj dobre zabezpieczenie, pewna interwencja. Akcja ostatecznie rozbija się na obronie. Jorge Campos.
Ojej.
Oj nie, sporo tu brakowało.
Może następnym razem. Bardzo nietrafiony strzał.
Frimpong. Dobre, przemyślane zagranie.
W ogóle tak chyba 8 stycznia będę obchodził pierwszą rocznicę kanału i możliwe, że też będę obchodził 100 subskrypcji, bo brakuje mi 2 subów do 100.
Uwaga, mogą wyrównać. Co tu się dzieje? Co za interwencja? Jamal Musiala. No i Jorge Campos. Teraz może być groźnie.
No.
I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej.
Spalony.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę.
Sędzia zakończył mecz, pierwszą połowę.
Teraz kwadrans przerwy.
Zaczyna się druga odsłona dzisiejszego spotkania. Sporting musi gonić.
O kurde, Ronaldinho ma?
Przeciwna ekipa prowadzi bowiem jednym golem.
Nieciekawie. No ale karty nie grają. Muszę wziąć to pod uwagę, że właśnie jestem w stanie wygrać tutaj, no.
Przerwał atak rywali. I zadziałał ten pressing blisko bramki. Co teraz?
Ojej!
Gol!
Kylian Mbappe.
Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska. Jamal Musiala. No, zapowiada się ciekawa akcja. Było groźnie, ale świetna interwencja obrońcy.
Campos miał tam wejść w uliczkę, ale nie wszedł. Marquinhos, świetne przejęcie w środku pola.
Kylian Mbappé. Szansa! Czy przełamie impas?
Dobrze, Kobel.
Świetna obrona! Zagrożenie zostało oddalone.
Znakomita, instynktowna reakcja. Musimy docenić ten niesamowity refleks, bo piłka z pewnością zmierzała do siatki.
Ścina teraz do środka. Vincent Kompany. No i Jorge Campos. Ogrywa piłkę w pole karne.
Ojej!
Ustawił się dobrze, blokuje furtkę, ale nadal groźnie, trzeba wybijać.
Ale to było dośrodkowanie.
To może być groźne. Będzie kontra. To chyba wpadnie.
Dobrze.
No, teraz Kobel popisuje się wspaniałą interwencją.
Brawo, Kobel.
Krótkie, sprytne rozegranie. Ależ ma żelazne nerwy. Spóźnione podanie o ułamek sekundy. Offside. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Dynamo spróbuje ataku wolnym skrzydłem. Co wyjdzie z dośrodkowania?
No i przewrotka, <laughs> ale to nie tak.
Aut bramkowy.
Nie tak sobie to wyobrażałem.
Rozpoczną z piątki. Teraz Ronaldinho. Źle Sporting. Strata piłki. No i Jorge Campos. Obrońca zatrzymuje akcję rywala świetnym wejściem. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Nie, nie, nie. Nic z tej akcji nie będzie. Spalony. Ładnie rozwijają ten atak. Co będzie teraz z tej okazji?
Dobrze!
Gol! Tak jest! Wychodzą na Prowadzenie! Odzyskują teraz piłkę. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze.
Trochę zamieszania.
Tracą jednak piłkę.
Troszeczkę zamieszania, nie oszukujmy się.
Teraz muszą dobrze ustawić szyki obronne. Zabrakło teraz Mbappé precyzji. Rywale przy piłce. Dobre wejście w trzecią strefę. Mają sporo opcji rozegrania. Dobrze to teraz robi. Było naprawdę niebezpiecznie.
Tak, dobrze przeczytana była ta akcja.
Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać?
Ojej! Ojejku!
Wielkie brawa za tę interwencję.
Już w 72 minucie mogłem mieć dwubramkowe prowadzenie.
Doskonała reakcja.
Zdecydowanie strzał z bardzo bliskiej odległości, więc był tylko ułamek sekundy na złożenie się do obrony.
Uwaga, będzie szansa, będzie ciekawie.
Nie!
Akcja jeszcze się toczy.
Kurwa!
Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi.
3-3.
Wcale nie wygląda, by miał dość. Wyraźnie trafił z formą na ten mecz. Sporting ładnie, do przodu. Ale jednak nic z tego. Akcja zostaje przerwana. Rozpoczynamy ostatni kwadrans tego meczu. Skrupulatnie, cierpliwie budują atak.
No i to może być po meczu, chyba że spalony.
Jak to rozegra?
Nie, nie ma spalonego.
Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
No niestety, co mam wam powiedzieć?
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa.
Szansa na wyrównanie. Naprawdę niesamowita interwencja. Czapki z głów. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Cruyff. Johan Cruyff.
Ojej.
Tak! Co za radość! Kolejna bramka!
Szkoda, szkoda mi tego meczu.
Ależ się teraz cieszą nią!
Ale może jeszcze chociaż zremisuję, no nie wiem.
Drugie trafienie w krótkim czasie. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. Z tego mogło coś być, ale wyjaśnia sytuację.
No jak będę tak grał, to nie zremisuję.
A mogło być całkiem groźnie.
Uwaga, groźnie! No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
Ważna interwencja, przejęte groźnie wyglądające podanie.
Teraz chcą wyjść z szybką kontrą.
Spalony chyba. Nie?
I podcina piłkę.
Ojejku.
Ale wcinka!
Już trzema bramkami przegrywam.
Cudownie to zrobił!
Trudno się mówi, no.
Piękne trafienie, czapki z głów.
Może w następnym meczu się jakoś zrehabilituję, ale na razie muszę po prostu przyjąć do wiadomości to, że przegrałem, no.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych, a Mbappé podcinką posłał piłkę nad bramkarzem, który w tej chwili pożałował tego wyjścia z linii bramkowej.
Nie jestem w stanie już odrobić trzech bramek.
Doskonałe przejęcie. Czy będzie strzał? Przejmuje tę centralę, musi jak najszybciej wybijać. Dobra interwencja bramkarza. Próba wrzutki w szesnastkę. Pudło! Wznowimy akcję z 5. metra. Piłka po główce przeleciała daleko od bramki.
Widać, że twarda obrona tutaj się opłaciła. Brawa za to ustawienie.
Ronaldinho. Przerwał atak rywali. Świetna szansa, czy to wykorzysta?
Ojej!
No, powiem ci, że ta piłka to mogła komuś zrobić krzywdę na trybunach.
Uderzył to z dużą siłą, ale chyba zapomniał spojrzeć, gdzie znajduje się bramka.
Więc widzu, to by było na tyle w tym odcinku.
Czyli już sędzia gwizdże ostatni raz, proszę Państwa.
Proszę o subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, może szybko dobijemy do 100 subskrypcji.
Formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Trzymaj się ciepło, do usłyszenia, cześć!
Nie było chyba dzisiaj momentu.